Kamperek Kaktusa w Trzebini. Stop Just 447. Brawo. Jeździ. Poland, not Polin. Getin Bank, wiadomo. German Dead Camps. Jeździ sobie po Polsce, daje przykład. Przede wszystkim mówi prawdę, nie mówiąc nic. Uwagę ludzi przykuwa i o to chodzi. Także Polska to nie Polin. I zapamiętajmy, ustawa 447. Martwa cisza, a to jest chyba najważniejszy temat teraz dla Polski. Zainteresujmy się, nie wierzmy w to, co w telewizji mówią, że nie będziemy płacić. Tak samo ustawa o IPN została przekształcona. No i myślę, że tak samo będzie z tym nie będziemy płacić, jednak będziemy płacić. Także interesujmy się, patrzmy, co robi rząd w tej sprawie i nie zapominajmy. Są w Polsce zastępcze tematy po to, żeby nie było mowy o 447, o tym, żeby Polacy nie wiedzieli, co się dzieje. Po wyborach może być już za późno. Także pozdrawiam. Czołem Wielkiej Polsce.